Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Moje ulubione miejsca w Biblii. Dzisiaj ważny temat. Chciałbym troszeczkę powiedzieć na temat przezwyciężania różnego rodzaju lęków. Lęki, obawy, strach to bardzo ważna, poważna nawet kwestia. One to potrafią zachwiać całym naszym życiem. Wtedy stajemy się jacyś tacy inni, wyzwalają w nas czasem najgorsze uczucia. Takie zachowania, które generalnie gdyby nie strach w ogóle nie miałyby miejsca, stajemy się inni, nienaturalni. Generalnie stany lękowe powodują najróżniejsze straty w naszym organizmie. Choruje nie tylko głowa, ale choruje nasze ciało. Zaczynamy odczuwać najróżniejsze somatyczne dolegliwości, różnego rodzaju bóle, a także miewamy bardzo, bardzo obniżony nastrój. Niezależnie od tego, czy nosisz maseczkę, czy dezynfekujesz ręce, czy też w jakiś sposób izolujesz się od innych, po pewnym czasie dostrzegasz, że problem właściwie pozostaje w tobie cały czas. Cały czas nosisz w sobie strach. Wydaje ci się, że udało ci się go już jakoś tak przygładzić, obłaskawić, ograniczyć. Tymczasem wystarczą najnowsze wiadomości o ilości zakażonych osób i już twoja pewność, twój spokój gdzieś wyparowuje w kosmos i lęk budzi się w tobie na nowo jak lew i zaczyna pożerać wszystko, cokolwiek jest dookoła. Jeśli odnajdujesz się w tym, co mówię, znaczy to, że masz spory problem. Oprócz tego Biblia wypowiada się, że bojaźliwi ludzie nie odziedziczą Królestwa Bożego. I co teraz? W miłości nie ma lęku, ale doskonała miłość usuwa lęk. Bo lęk przynosi udrękę, a kto się boi, nie jest doskonały w miłości. Nie bój się, tylko wierz. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam o dwóch czynnikach, które powodują nie tylko redukcję lęków, strachu, ale kompletnie go usuwają. Jednym z nich jest miłość, a drugim czynnikiem jest wiara. Gdy się boimy, pojawiają się w nas najróżniejsze psychiczne napięcia. Stosujemy różnego rodzaju uniki, wycofywanie się, oskarżanie innych ludzi, złość, może nienawiść, brak panowania nad sobą, a także niespójne działania, niespójne wypowiedzi i też nierzadko problemy ze snem. Pojawia się także brak koncentracji, takiego dobrego skupienia się i też stany depresyjne. A ja chciałbym dzisiaj Ciebie zachęcić do tego, abyś nie ulegał strachowi. I zanim powiem jeszcze o źródle, z którego czerpiemy tą siłę, chciałbym zachęcić Cię do tego, abyś był całkiem naturalny, taki myślący. Przyglądał się i zastanawiał się nad tym, co się dzieje dookoła ciebie. Bo przecież czy nie jest to dziwne, że jeśli przed chwilą obaj zdezynfekowaliśmy ręce, A teraz nie możemy ich sobie podać? Strach po prostu działa w ten sposób, że nie myślimy logicznie, ulegamy emocjom, ulegamy różnym lękom, panice, strachowi. Ja oczywiście nie myślę tutaj o tym, aby spotykać się z chorym na, dajmy na to, gruźlicę czy covida. Ja nie mówię tutaj o tym, żeby nie stosować absolutnie środków ostrożności, ale przecież jest to całkowicie oczywiste, że jeśli jesteś osobą, która zachorowała, to powinieneś zostać w domu, a jeśli jesteś zdrowym, to nie powinieneś cierpieć z tego powodu, że ktoś inny jest chory. Tak oczywiście byśmy chcieli, ale wszystko dookoła nas nie jest doskonałe. I tutaj Biblia przychodzi nam z instrukcją i z odpowiedzią. Mówi nam, że rozwiązaniem jest doświadczenie osobiście Bożej miłości, czyli miłości, jaką Bóg ma do nas, miłości, jaką Bóg nas kocha tą miłością, a także zawierzenie Bogu, co spowoduje fakt, że ten strach zostanie nam po prostu zabrany. Przypomnę, że Boża miłość usuwa strach i każdy, kto wierzy, nie boi się. Tak bardzo to się kłóci z tym, co mogę oglądać w ówczesnym świecie. Ale przecież jeśli doświadczysz tej prawdziwej, doskonałej, to chcę zaznaczyć, że jest tutaj w Biblii to napisane, miłości, która pochodzi od Boga, miłości doskonałej, to nie będziesz doświadczać udręki tego strachu, bo przecież emocje takie jak lęk, strach, one mogą się pojawiać w życiu każdego z nas, czy wierzysz, czy nie wierzysz. Natomiast Boża miłość, jeśli ją posiadasz, jeśli masz dostęp do niej, a każdy ma i może z niej skorzystać, spowoduje to, że po prostu ten strach zostanie ci zabrany. Także zawierzenie Bogu spowoduje to, że wzrośnie w twoim życiu odwaga, śmiałość. Wiara sama ma wpływ na przyrost odwagi, a kiedy pojawia się odwaga, to zrzuca z tronu wszelki strach. Śmiało więc możemy mówić: Pan jest moim pomocnikiem, nie będę się lękał, bo co może mi uczynić człowiek? No dobrze, ale jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby otrzymać od Boga miłość, żeby napełnić się tą miłością, żeby rozpocząć drogę wiary? Moim zdaniem wystarczą do tego trzy konkretne sprawy. Po pierwsze, dobrze jest, abyś czytał przynajmniej Nowy Testament. Codziennie przeczytaj jakiś wybrany fragment, który wprowadzi do twojego życia inspirację, pokaże ci prawdę, bo przecież Słowo Boże i Bóg jest prawdą. Jeśli będziesz czytał właśnie to Słowo, ten list od Boga dla ciebie, twoje serce, twoje myśli, twoje życie zacznie się ustawiać w zupełnie inny sposób niż myślałeś, niż myślałaś dotychczas. Po drugie, jeśli rozpoczniesz taką szczerą, ufną modlitwę do Boga, wystarczy, że zwrócisz się do Niego, uwaga, własnymi słowami, nie za pomocą formułek różnych, ale Tak po prostu jak czujesz to, co w tobie jest, o tym powiedz Bogu, On słyszy. I po trzecie, staraj się spotykać z ludźmi, którzy również ufają Bogu, ludźmi, którzy wnoszą pokój do życia innych, ludźmi, którzy są odważni, którzy właśnie nie ulegają lękom. Nie chodzi o to, żeby nie spotykać się z ludźmi, którzy się boją. Nie, trzeba ich wspierać, pomagać, zachęcać, w jakiś sposób odgonić ten strach od nich. Ale chodzi o to, żeby być wśród ludzi, którzy dzięki imieniu Jezus, dzięki wierze w Boga, potrafią ten strach po prostu przezwyciężyć i w tym zwycięstwie chodzą codziennie. Zgodnie z zasadą, z kim przestajesz, takim się stajesz. W samej Biblii podobno słowo nie lękaj się użyte jest 365 razy. Nie sprawdzałem tego, ale słyszałem, że właśnie tak jest. Jest to doskonała okazja do tego, aby jeden taki werset przeczytać jednego dnia. Bo przecież możemy w Biblii przeczytać, że Bóg niesamowicie nas kocha. Mówi, ja ciebie wykupiłem, nie bój się, nie lękaj się. Mówi o tym, że jesteśmy mu drodzy, cenni i że On nas kocha i żebyśmy się nie bali, tylko wierzyli Jemu. Kochani, i wreszcie spisałem sobie też kilka rad. Może nie są to biblijne, ale są to moje już osobiste rady i to wynika z moich osobistych przemyśleń z ostatnich kilku miesięcy. Na pewno nie polecam, abyśmy napawali się i nakręcali super najnowszymi wiadomościami, jak to bardzo źle jest na świecie i w kraju. Nie zachęcam też do tego, aby przyjmować jako pewniki, gdy mówi się o różnych schorzeniach, mówi się o efektach działania koronawirusa. Nie zachęcam też, aby przyjmować za fakt słowa takie jak może powodować, może spowodować. Dlaczego widzimy nieustannie, że ta szklanka jest do połowy pusta? A może wcale tak nie będzie? A może właśnie nic się nie wydarzy? A niestety wielu z nas, gdy słyszą te słowa, wydaje im się, że to już jest wszystko stracone i widzą siebie w trumnie. Dlatego zachęcam do tego, abyśmy jednak codziennie nie badali i nie śledzili pół dnia tych wiadomości. Abyśmy zadbali o taką równowagę i taki rozsądek w tej kwestii. Naprawdę nie ma co się nakręcać. Musimy też pamiętać o tym, że media naprawdę nie pokazują uczciwie całej sytuacji. Dlatego szkoda po prostu zdrowia. Staram się przebywać z ludźmi, którzy tak naprawdę wszystko cedzą przez duże sito i zastanawiają się nad tym, co piszą inni. Szczególnie gdy tak pewnie się wypowiadają, a tak naprawdę nie są żadnymi specjalistami w danej dziedzinie. Zbyt wielki mamy teraz chaos informacyjny. Dlatego ja osobiście nie wierzę na słowo, ale jeśli ktoś się wypowiada, staram się zachować środki ostrożności, Ale też nie kopiuję zachowań innych ludzi, bo czasami ludzie po prostu robią głupoty. Ponieważ nie wszystko, o czym czytamy na social media, jest w pełni wiarygodne, staram się skupić jedynie na wypowiedziach osób wiarygodnych, osób znanych, osób, które też są właśnie wspomnianymi wcześniej specjalistami. Zachęcam Cię do tego, abyś też nie izolował się, jeśli jesteś zdrowy, nie izoluj się całkowicie, staraj się jednak przebywać z ludźmi. Całkowita izolacja to nie jest dobra rzecz. Staraj się więc nie uciekać od ludzi, ale zadbaj o swoje dobre samopoczucie, o to, żeby coś dobrego zjeść, o to, żeby posłuchać dobrej muzyki. Zadbaj o to, abyś mógł, abyś mogła mieć nieustanny kontakt ze swoimi przyjaciółmi, ze swoją rodziną. Nie bądź też nierozsądny, nie wchodź do jaskini lwa. Myślę, że nie powinniśmy być aroganccy i też nie kusić Boga, nie być tacy, wiecie, zuchwali. Ale jeśli ktoś z twoich znajomych prosi o pomocną dłoń, może ktoś jest chory i potrzebuje twojej pomocy, nie bój się, tylko idź i pomóż temu człowiekowi. Jeśli jesteś zdrowy, jest to z pewnością twój obowiązek. I na koniec już moja duchowa rada. Codziennie rozmawiaj z Bogiem, codziennie przeczytaj coś z Pisma Świętego, już wcześniej o tym wspomniałem. A twoja rozmowa, twoja modlitwa do Boga niech będzie taka autentyczna, taka normalna, taka szczera, tak jakbyś rozmawiał z partnerem czy ze swoim przyjacielem. Pamiętaj o tym, aby w każdej modlitwie zastosować te trzy elementy, żeby przeprosić, żeby podziękować i możesz wtedy poprosić. Chciałbym wskazać na to doskonałe źródło jeszcze raz. Tym, który daje nam odwagę, tym, który pozwala nam przezwyciężać wszelki strach, zabiera, usuwa strach, jest Pan Bóg. To Jego Duch Święty, który został zesłany, którego gdy zaprosimy do swojego serca, to On wtedy zabierze nam strach, zabierze nam lęk, dlatego że On nie jest duchem lęku. Bóg nie dał nam ducha lęku, ale dał nam ducha odwagi, ducha śmiałości. Więc jeśli przebywasz z Duchem Świętym, jeśli zaprosiłeś Go, to On nieustannie będzie napełniał twoje życie miłością, radością, pokojem, wdzięcznością. On też będzie miał wpływ na twoje zwycięstwo i będzie niesamowitą radością we wszystkich przeciwnościach życia, które cię spotykają. Teraz już wiesz, że nie chodzi o to, żeby samemu stanąć na głowie, posłużyć się najróżniejszymi mechanizmami psychologicznymi do tego, aby z twojego życia został zabrany strach. Oczywiście niektóre z nich zadziałają, ale nie będzie to to samo, co doskonała miłość Boża, która usuwa wszelki strach. Dlatego zachęcam cię, kiedy skierujesz się do Boga w modlitwie, kiedy będziesz o Nim myślał, kiedy spędzisz z Nim czas, pamiętaj o tym, żeby wziąć od Niego wszystko to, co On obiecuje. A co Bóg obiecuje?
To możesz odnaleźć w księdze, która nazywa się Biblią. Szczególnie czytaj, zachęcam Cię, Nowy Testament, ponieważ tam Bóg przeznaczył dla Ciebie tak wiele obietnic. A jeśli Duch Święty wejdzie do Twojego życia, jeśli Bóg zaangażuje się w kształtowanie Twojej duszy, to On naprawdę, może nie zdarzy się to od razu, może nie zdarzy się to automatycznie, a może zdarzy się od razu. Bóg jest niesamowity w swoim działaniu. Kiedy zwrócisz się do Niego, pamiętaj, że wszystko jest możliwe dla wierzącego. Dlatego, kiedy Boża obecność, kiedy Boża miłość, Boże zwycięstwo wejdzie do Twojego serca, w tym momencie usunie z tronu wszelki strach. Pan Jezus zmartwychwstał i jest z pewnością blisko Ciebie. Wypada po prostu rozejrzeć się dookoła, poszukać Go w Słowie Bożym, poszukać Go w modlitwie. Postaraj się nawiązać relację z Nim, bliską relację, a zobaczysz, że wszystko to, co On Tobie da, będzie całkowicie za darmo, ponieważ On to wszystko już spowodował, umierając za Twoje grzechy na krzyżu. On już ponad 2000 lat temu zmartwychwstał i wszystko to, co przygotował dla Ciebie, jest na wyciągnięcie ręki. Zachęcam Cię, abyś codziennie przebywał, abyś codziennie przebywała z Jezusem Chrystusem, a wtedy zobaczysz, że stan Twojej duszy z ciemnego zacznie robić się jasny, a Twoje życie będzie po prostu podnosić się do góry. Dziękuję Ci za wysłuchanie kolejnego odcinka z mojej serii Ulubione miejsca w Biblii. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału, do wspierania nas finansowo, a także do tego, abyście subskrybowali go dalej, wciśnij dzwoneczek i otrzymacie powiadomienia o kolejnych odcinkach. Nie bój się, tylko wierz. Cześć!